Foxes mam zaśpiewać?
A ty...
No dawaj, śpiewaj.
Znaczy właśnie to będzie taki beat, jakie śpiewanie. Uwaga. 3, 2, 1.
Dobra, ja zdejmuję słuchawki.
Dziękuję.
Dobra, i mamy początek filmu, dobra, dzięki.
Ja mówię ci.
A teraz wchodzimy na mapę.
Nie ma za co.
Cześć, witajcie, z tej strony Foxses, jest dzisiaj ze mną dwóch beboków, Venom i Marszet. O,
Witam.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
no, ha, take DL dla was za darmo. No i zrobili oni mapkę SCP Containment Breach Laboratory,
A dla ciebie lepszy.
Powiedzmy.
że SCP chyba.
Więc...
Nie wiem, najlepiej opowiedzcie coś o tej mapce, bo ja nie wiem.
Dobra, to ja opowiem, bo ogólnie fabuła była stworzona przeze mnie. Więc tak, jest to mapa fabularno-escape'owa pod tytułem SCP Likwidacja celu. Mapa zawiera wybór, który wpłynie na dalszą grę.
O kurczę.
Było wielu autorzy, którzy pomagali budowali tą mapę.
Więc będziesz mógł zabudować.
Jest to Szelka, Venom, Zirok, ja i Cetrix.
Ja, tyle osób było.
Tyle osób. Mapa, tak, ogólnie, no tak, najwięcej my zrobiliśmy.
Ale my najwięcej chyba zrobiliśmy.
Czyli normalnie. No i oczywiście kod w sklepie Foxses2.
Czyli tak jak zawsze.
Tak, tak jak zawsze. Kod w sklepie Foxes 2.
No wiadomo, czekajcie, ja teraz zrobię trik, żeby trochę pogłośnić Mikiego. Halo, Miki?
Jasne, spoko. No halo, halo.
O kurczę, to jest kurczybyku. Dobra. Nie, to teraz jesteś za głośno, nie umiem.
No i tak, ogólnie w niektórych poziomach będziesz musiał pomyśleć.
Jezu. Nie umiem. Dobra.
No i ja... Dobrze, no to możesz zacząć.
Dobra, to... O, ukradł pochodnie! Oddawaj!
Tak, ukradł.
No dobra,
On ma szczęście, że oddałeś. Dobra, mam pochodnie. Nie podchodź, bo się oparzysz. Dobra, musimy tu pozwiedzać. Tu się coś dzieje. Po jakie śmieszne toalety tu są. Jak się z tego korzysta? Dobra, nie wiem. O, widzę, że już Miki ma problemy techniczne. O, strzela ktoś. Ty.
O, halo, halo, halo.
Halo?
no chodź.
Dobra, już nie.
Ty, a tam jest chłop.
Tak, tam jest taki... A w ogóle, i ogólnie fabuła. Jesteś SCP, które jest po wybuchu bomby atomowej. Bomba atomowa zniszczyła twoją placówkę, został tylko ten jeden pracownik, który zaczął do nas strzelać.
Nie.
No i resztę dowiesz się w trakcie gry.
Kurcze pieczone. Mrugacz. Gdzie on jest?
Tak.
Uciekł. A miał takie fajne spanko.
Venom jest mrugaczem.
Nie.
Dobra, i co? Ja mam pochodnie.
A ty jesteś nieśmiałkiem.
Tak, ty masz pochodnie.
Dobra, jak chcecie więcej mapek, to zostawcie ten łapkę do góry.
Znaczy, Foxes jest doktorem Plagu.
Dużo łapek do góry, czyli tak myślę, nie wiem, z 30 to chłopaki zrobią kolejną mapkę, bo im się bardzo nudzi, oni lubią robić mapki.
Jak najbardziej.
Nam się nudzi, nie no, co ty, na turnieju gramy.
Tak. Mi się nudzi, ale mi się nudzi.
Dobra, opa, tam można, o.
<laughs>
Ha.
Foxses testowaliśmy, nie da się oszukać.
Ha, wygrałem.
No właśnie.
Ale nie, bo tu trzeba przejść jakoś chyba, nie? Co tu trzeba zrobić?
Tak. Znaczy... <clears throat>
<clears throat>
Foxes? Może widzisz to?
Nie.
Właśnie też tak myślę.
No proszę cię, Fox.
Hyc.
I chyca podłogę.
O, to mi może chwilę zająć. Pora na cięcie.
Jestem pewien.
Ja też. Nie no, nie.
Nie wiem, liczyć nie umiem. <laughs>
Ej, no. Ty.
Tak było, nie kłamię.
Miki, ty skoczysz do tego teleportu?
Tak, ja już jestem.
Aha.
O, Foxses też jest.
Dobra, jestem. Ha, łatwo.
Dobra, tylko poczekamy na ciepaka.
Na jakiego ciepaka?
Co?
No to teraz cięcie.
Ale ciepaka.
Dobra, to my idziemy. Nara.
Dobra, ty chodź.
<laughs>
No nie, halo.
Venom, ty powinieneś umieć to przejść, przecież ty to budowałeś. Dobra.
No tak. Ale...
Dobra, no to twoim zdaniem... Patrz, widzisz to? Chodź tu. Widzisz tamte drzwi?
Nie.
Tam za nimi jest checkpoint. Za tymi drzwiami.
O kurczę, pieczony.
I musisz się tam jakoś dostać.
No dobra, to już wiem gdzie tak, to już mogę sobie nadrobić.
Muszę znaleźć przejście. Na pewno mi się uda. Tutaj trzeba. Nie wiem, kto śpi na tym łóżku, ani jak daje.
A wiesz, że są tutaj jeszcze schody do góry? Foxses. Foxses, ale chodź tu. Tu są schody do góry.
Nieprawda.
<laughs> Chodź, tutaj są schody do góry.
Nie.
<laughs> Chodź tu.
Ja próbuję metod innych. To nie jest takie proste. Tu na pewno jest wejście.
Metody krowich w łeb. Ale nie.
Wygrałem.
Nie.
Bardzo dobra mapa, 10 na 10.
Chodź, Foxses.
O.
<laughs> Odwróć się.
Aha.
Odwróć się. Odwróć się.
Ha, nara.
Jezus.
Podobają mi się te mapy komputerowe. Dobra.
Wiem. Dobra, Foxses, teraz już ci chodź, ci pokażę.
Dobra, ja wiem przecież gdzie, no prankowałem cię, gościu, co ty sobie wyobrażasz?
<laughs> Dobra, proszę, pokaż mi.
Ja cię prankowałem, ja wiem, że zejście jest tutaj, no. O, widzisz, jakie to proste.
O, no i good luck, have fun.
Dzień dobry.
No i good luck, have fun.
Ale tu wcześniej spadłem, mnie zabiło coś tam.
Tak, bo to jest labirynt, musisz dojść do altanki.
Jaki labirynt?
No, niewidzialny, musisz dojść do tamtej altanki.
Fajnie.
Wiem.
Mam duże szanse.
Ale wskoczyłem w ten rift i mnie nie tepło i spadłem na dół.
Bo jesteś ciepakiem.
No, od ciebie się uczę.
No i widzisz, tu jest ten drift, musimy w niego wskoczyć.
O kurczę pieczone.
Ale już wiem, jak to przejść.
Ale jak my to zrobimy, skoro przecież tak się nie da? U.
Lol, śmieszne. Chciałem przejść, ale się nie dało, więc podskoczyłem.
<laughs> To jest taka logika.
<laughs>
Dobra, jestem. Mam pochodnie.
No tutaj na tym poziomie i na kolejnych trzech twoim zadaniem jest znalezienie dyni.
Jest.
I przy tej dyni będzie teleporter. Good luck, have fun.
Na tym poziomie jest niewidzialny labirynt. Nie widać go w ogóle, wszędzie są bariery, które cię zabijają, ale musisz znaleźć dynię, pamiętaj.
<laughs>
Bardzo fajne.
Tak było. Nie kłamię.
Mhm, tak było i to masz się tak serio.
Dobra, ja zgaduję, że to u góry jest, bo byś nie robił góry, jakby było na dole. <laughs> Tu jest.
On jest zawsze...
Tam jest teleport, znalazłem. Ha, nie, no to ten sam, prankuję cię.
Nie, tam jest dziura.
Ha, ale cię sprankowałem, daj się nabrać, już mi zacząłeś tłumaczyć, że to nie ten.
<laughs>
<laughs> Nie, powiedziałem, że to jest dziura.
Nie, kłamiesz. Tu trzeba na tego chłopa mu na łeb wskoczyć. O, normalnie. 13 IQ place'y, co wy sobie myślicie? Gałgany. Tu jest dynia schowana, pa, już ją widzę. Nie, żartowałem. Dobra. Ogólnie to nie wiem, gdzie że się schował, ale pewnie na samym końcu, żebym musiał cały poziom przejść, tak? Zgaduję. I tu teraz jest zejście na dół? Nie.
Nie, to jest ten sam pokój. Znaczy, to jest ten hall, co byliśmy. O.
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 O. Tam się nie da wejść. Zgłaszam reklamację.
Da się.
Reklamacja. Co?
Mhm.
Jaki chłop.
<laughs>
Panie, widzę dynię, mam ją. Ha, znalazłem.
Bozie widzę!
Dobra, nara.
Ale rift tu jest.
<laughs>
<laughs> A to jest rift.
Dał się zbejtować.
Patrz jaki efekt. Patrz jaki efekt.
O.
To ogólnie to jest Marcin Dubiel, a to jest Mini Mike.
O Jezu, dobra, idziemy. Który to mini Mike?
To jest ten na górze, ten na słupie.
No ten mały, to mini Mike. No tak, mały Michał, mogłem się domyślić. Dobra. Ogólnie... Tu jest dynia.
Nie, to jest pokój Bożeka.
A, sorry, Bażak.
Ale widziałeś jak on tutaj, jak on ma piękną...
O! Ty, przypadkiem wszedłem na górę. Dobra, to na pewno będzie u góry. O, elo, znalazłem. Ale jeszcze obejrzę trochę poziom. No na przykład przez okno widzimy, że nic nie ma. By się nie postarał i nie zrobił nic za oknem. <laughs> Ha, nara. Dobra. Przechodzimy kolejne poziomy. Ty, Venom, jak tam przeskoczyłeś ten pierwszy?
Oczywiście, że nie.
Bardzo dobrze ci idzie. Dobra, ja ogólnie tu muszę wszystko muszę wiedzieć, co się dzieje.
Nie. Bo Miki modyfikował to pewnie, ja chłop.
<laughs> Tak, modyfikowałem.
No, Miki modyfikował, no.
No po co to komu?
No co, to moja mapa.
To jest jego mapa, nie? <laughs>
<laughs>
Dzięki.
O kurcze pieczone, wygałgany, a już się bałem, że to są...
Nie ma za co. No, ogólnie był tutaj baczek i przewrócił.
Ale...
Żabak? Pterodaktyla zrobił.
Także...
<laughs> Dzieci zawołał.
No tak. <laughs>
Biegnę do góry. Fajna mapa ogólnie. Klimatycznie, 17 na 8. Na pewno tu jest coś, co podbija do góry. Głową rozwalam sufit i lecę dalej. Tak mi się zdaje.
A i by tak ogólnie...
Ja bym tak chciał zrobić, ale tak nie da się.
<laughs> Tak ogólnie to mnie Bażant zaprasza, nie?
O kurcze pieczone. Gdzie tu jest przejście?
To napisz mu, że nie możemy.
Ta, to ty napisz, bo ja tutaj parkour robię.
No, ty napisz.
<laughs> Jezus.
Zepsuło się.
Ej, no.
Widzisz, przez ciebie parkoura nie mogę.
Coś ty zrobił.
No szukałem przejścia.
A co się stało?
A nie możesz tędy wyjść?
Nie. Jak możesz nie wiedzieć, przecież ty tą mapę robiłeś.
No ale Miki to modyfikował, no za pierwszym razem tak nie było.
Ale tamtego levelu nie modyfikowałem.
Modyfikowane genetycznie organizmy.
Nic mi nie mówiłeś o tym parkurze.
Ale tamtego nie modyfikowałem tamtego.
O, tu są przejścia jeszcze, kurcze pieczone.
Dzikie przejście, dzikie dance.
Na początku to wszystko było łatwiejsze.
No on tak...
Dopóki Fortnite nie zepsuł pewnej rzeczy na tej mapie.
Czemu Fortnite?
Co Fortnite?
Jeśli chcecie się dowiedzieć, jaką mapę zepsuł Fortnite na tej mapie, zostawcie 500 łapek do góry. A Miki powie w kolejnym filmie.
Jak najbardziej.
Kurcze pieczone, nie da się. Nie no, ja to znajdę spokojnie.
To Epic Games
3,5 godziny jeszcze mi daj.
Mam nadzieję.
się tego.
Tu jest przejście, wiem to, patrz. Pyk, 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 pyk.
A
Ale dynia tu jest! Foxes, zwróć się! Tu jest dynia.
Wiem, przecież cię prankowałem.
po co ty mu mówiłeś?
No to bardzo dobrze. No i proszę bardzo.
I co? Koniec mapy?
To jest pierwszej części.
Pierwszej części koniec. Ja.
Zapraszam na drugą.
Że mnie ten?
Tutaj musi...
Więc tak, Foxes, twoim zadaniem jest znalezienie bounce pada.
Foxes. No, dwa.
Pochodnie mi ukradli złodzieje. Znaleźć bouncepada mam?
Mhm.
Tu jest głośnik.
Nie, to nie jest to.
O, widzę teleport. Narra. Mogę?
Ale nie, wchodź tu.
No to...
Gdzie on poszedł?
<laughs> Foxses, wiem, że ty lubisz oszukiwać, ale proszę, proszę nie.
Ale...
Się wszystko zgodnie z...
Tam, tutaj musisz położyć bounce pad. Foxes, tutaj musisz bounce pad położyć.
Tak?
Tutaj na tym zielonym musisz bounce padę.
Mhm. No.
A i on będzie... A, czyli to nie jest takie, że ja mam znaleźć i na niego wskoczyć, tylko mam znaleźć jako przedmiot.
Mhm.
Tak, masz znaleźć jako przedmiot i tam ustawić.
Aha.
No dobra, mam.
Ja... Ale to ja widziałem, że to jest...
Mam.
Że tu jest przejście jakieś, ale myślałem, że ten... Myślałem, że ja...
Że batuje.
Że on tu zrobił oszukanko i że nie wolno tu wskakiwać.
Ja też. Nie, tutaj można właśnie. Tutaj trzeba właśnie.
Strzelić trzeba.
No i tam jest bounce pad, no i co?
No widzisz?
No i musisz go wziąć.
No i... No. No chodź, siema, siema. Chodź na tyle.
Nara.
Dobra, Foxes może pana.
Ciekawe, na czym ty mi bana możesz dać, synek.
Wziąłeś tego spada?
No
Nie. Ale znalazłem.
Ale ja wziąłem. Ło!
Nie no, mam bounce pada. No ej no.
Patrz, ham postawił.
No to co wiem. Ha, no. No easy.
No to ja wyrzucę swojego, o i co teraz? Ha, nara.
No i pa.
Chodź tu.
Wow, tam się dało bez tego wskoczyć.
No ja przecież już tak wskakiwałem.
Ja też tak wskoczyłem na początku gry i się spytałem, czy mogę przejść przez portal, ale powiedział, że nie.
<laughs>
No i proszę bardzo. Które musisz znaleźć działko, które pozwoli ci wejść na strych.
Nie.
Co?
Mhm.
No tutaj.
Dobra, robię speedruna, Eluwina, ty chłopie. Pewnie Venom przybiegnie, nie, ukradnie działko i się będzie cieszył. Ha, wziąłem działko, wziąłem.
<laughs> Tak. <laughs> Tak będzie.
Na pewno tak będzie.
Czemu ty, Foxes, masz problemy do mnie?
No nie wiem, bo on spada też ty postawiłeś, a miałem ja.
No nieprawda. No już ma działko. I co nie wziąłem?
Nara.
Miki, wejdź tego bez. No <laughs> ej, no! Jaki pajac!
Nara.
No i będą musieli od początku. Dobra, musisz tutaj znaleźć przejście. No wiem, że ja się cieszę.
Dobra, już go nie zabijaj, bo płaknie faktycznie.
Nie jestem tobą.
<laughs>
Nie wiem, co tu mam zrobić, bo nie było napisane, ktoś nie dopracował mapy. Ale tu mam takie...
Musisz znaleźć teleport.
Znalazłem.
<laughs> Ale gdzieś jest teleport.
To nie jest teleport.
Znalazłem, ty. Serio znalazłem tepo gdzieś.
No. Uwaga. Uwaga. Tutaj tak. Masz Foxes, proszę weź.
Gdzie jest ten teleport?
I tak, albo likwidujemy cel, albo nie. To wpłynie na dalszą grę.
Ej, weźcie, poczekajcie na mnie. Gdzie wy tutaj?
To wpłynie na dalszą grę.
Czekaj, muszę za... A co?
Gdzie wy byli?
A musisz mi coś powiedzieć o tym celu. Fajny czy nie?
To była osoba, która stworzyła placówkę SCP.
Ej, powiedzcie mi, gdzie to jest.
No to teraz proszę wyrzucić pistolet.
Dobra, mam.
Nie wyrzucę.
I to Foxes zabił czy nie?
No dobra, to chodź. To idziemy to tak. Chodźcie.
<laughs>
Tak, zlikwidował.
Wpłynie na dalszą grę. O nie.
Czas uciekać przed nimi. Szybko na latarnię.
Dobrze, że przeczytałeś. Dobra, szybko na latarnię. Ha, nie oddałem karabinów i mam 3. <laughs> Zaraz mu huknę no scope'a.
No spoko, to ja to wychupnę.
<laughs>
Z kilofa.
Panie, ta latarnia jest nieskończenie długa do góry.
Nie.
Jeszcze tylko 3 poziomy.
Szybko na latarnię, o szybko.
No.
Szybko uciekajmy, lelele. I co tu?
Zrobiłem bariery.
<laughs> Coś ty zrobił?
No o, wy kartofle, co wy robicie?
No, co ty robisz?
<laughs> Co robicie?
Ostatnia szansa, muszę skoczyć
Ostatnie... Chodź ty.
do boksa na dole.
No ała!
Nara. Nieźle, trochę zcheatowane.
Teraz zostało mi się tylko ukrywać. Zapraszam do centrum.
To jest wód.
Ja, już przeszliśmy mapkę. Nie.
Nie.
O ty. I co tu jest? Dziki SCP się zrespi?
Poczekaj, o.
Trzecia część?
Chodź.
Ale Foxes będzie miał tego, nie?
Tak.
No człowieku, tu będzie...
Ale to jest właściwie już taka... Wiesz co, to już jest taka krótka. To jest już krótsza.
No spoko, mamy pół godziny nagrania.
<laughs>
Seriously?
Tak.
Serio?
To jest taka krótka.
Okej. Nie wnikam.
A wiesz, że jeszcze drugie zakończenie będzie?
No. Więc to mapa będzie trwała godzinę.
Bo to jest jedno z dwóch. Nie, bo to już jest... Nie, dużo nie zostało.
Dobra, Foxes, patrz co tutaj jest. Ej, Foxes, chodź, chodź, chodź na górę. O, widzisz?
Ja. Tam trzeba wejść.
Żeby nie szafy już.
Ha.
To jest smutne.
Foxes na to... No dobra, gratuluję.
Dobra, przecież umiem. Prankuję was.
Uwaga, ja będę lektorem.
Właśnie
Oni są wszędzie. To koniec, dłużej nie wytrzymam. Nie mam wyboru.
nie ucz ojca dzieci robić.
Przez 3 lata przeprowadzali na tobie badania, aż w końcu uznali, że czas cię.
I ten teleport był dla nas taki... Oh. No i...
Co to za debata bez
Barzak wypadł! Barak wypadł.
O nie, Barzak na nagraniu.
O nie, Barzek! O nie, Barzek na nagraniu!
Barzak na nagraniu!
O nie, Barzak.
Barzak wypadł z odcinka.
Nie, Barzek, nie, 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 nie!
Nie, nie, burak, poczekaj.
No i zapraszam tutaj.
A czemu się tam nie da przejść? Lol. Dziwne.
Koniec. Jedno z dwóch zakończeń.
O kurcze pieczone.
Zapraszam do centrum.
Jak to godziny świetlne będzie trwało? Jak szybko to przyjść.
Dobra, i chodź do mnie. Chodź do mnie.
Dobra, to teraz ja nie chcę. To teraz robimy drugi wybór i dajemy, że nie.
Musimy do mnie.
Tu.
No tak. Tak.
Czyli nie zabijam go.
Nie, mamy zostawić, idziemy.
Dobra.
Ej, to jak wy to zrobiliście? Jak wy to zrobiliście?
Ej, dobra, Foxes, na chwilę wracajmy. Foxes, wróć na chwilę. Weź po jednym, weź ten pistolet. Weź sobie ten kanał.
Ale...
Dobra, biorę, bo fajne.
Jak...
Ta opcja wpływie na dalszą grę.
Tapcie. O kurcze pieczone.
A dobra.
Nie byłem w stanie zlikwidować celu, muszę znaleźć FBI.
FBI, open up!
FBI, open up!
O Jezu.
On opętany.
Masakra z wami nagrywać, przecież to tragedia jest.
Czemu? Ale co ja robię? To mit jakiś opętany.
Wszystko. No właśnie nic nie robisz, w tym problem.
No jak nic nie robię? Przechodzę mapę. Którą sam budowałem zresztą, ale to nieważne.
No nie budowałeś sam, bo ja budowałem większość.
No, ja też, tylko...
Bo jak ja budowałem tą mapę, ty mówiłeś znowu ta mapa.
Ten teleport przeniesie mnie do nich.
No, ale ja zrobiłem.
Tak. O, przeniósł mnie.
I zapraszam na kolejne zakończenie. <laughs> Co myślałeś?
Bo ci...
Najbardziej mi się podoba Venom tańczący Take DL, który nie umiał <laughs> wskoczyć po...
Foxy...
Nie umiał otworzyć lotni.
Jak to zrobiłem? Zrobiłem, przeszedłem, no co ci chodzi.
Zrobiłem, przeszedłem.
<laughs> Górę przeszedłem, świat objechałem, do Polski przyszedłem i się wyrąbałem.
Dobra, chodź 1 na 1. Chodź. Chodź, dobra, chodź 1 na 1, ale mi gadasz tutaj.
Więc tak, przeprowadzałem na tobie operację przemiany na człowieka.
No, ty.
Operacja się udała jednak.
I!
Po 2 miesiącach zachorowałeś na koronawirusa.
Nie mogę.
Twój organizm po tygodniu skończył walkę.
O nie, najgorzej.
Koniec.
<laughs> Koniec.
Koniec.
<laughs> No i tak, to jest koniec.
Nara.
To jest koniec.
No to dzięki. Ha, beczunia.
Zawsze o tym marzyłem.
To dobrze, że o tym marzyłeś.
Elo!
Co, żeby zginąć na koronawirusa? Pozdro.
<laughs> Tak, to jest kurde takie...
<laughs>
Także to będzie na tyle w tym filmie. Widzieliśmy dwa zakończenia. Mapę budowało dużo osób.
Nie!
Na początku Miki powiedział wszystkich, co budowali.
Mogę jeszcze raz.
Tak, Venomowi dobrze poszło. Wszędzie umiał przejść, bo robił tą mapę też on.
Tak.
I co, to będzie na tyle.
Mhm.
Jak chcecie kolejną mapę, to ile łapek do góry byście chcieli? Milion?
50, 50.
50 łapek do góry i oni robią kolejną mapę, hopy, no.
Ewidentnie 50.
A fajno robią, to zostawcie łapkę do góry.
To teraz.
Dobra, to ten. A my się będziemy żegnać z wami. Pa, pa.
Siema, siema.
Siema. Elo.